Komentując dzisiejsze czytania z liturgii Słowa, chciałbym się skoncentrować przede wszystkim na drugim czytaniu, które wzięte jest z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Święty Paweł Apostoł porównuje w tym czytaniu Adama, pierwszego człowieka, do Pana Jezusa, do Chrystusa, którego nazywa nowym Adamem. Dlaczego takie porównanie i skąd ono się wzięło? Myślę, że święty Paweł zastanawiał się, jak wytłumaczyć ludziom, kim jest Chrystus. I teksty Pisma Świętego, teksty biblijne, to nie są traktaty, które zostały napisane, jakieś traktaty filozoficzne czy teologiczne pisane w oparciu o jakieś przesłanki, punkt wyjścia, przesłanka jedna, druga, trzecia, wniosek i tak dalej. One są po prostu próbą zrozumienia tego, co się wydarzyło. To znaczy Bóg wkroczył w historię. Wkraczał w historię Izraelitów przez wyjście z Egiptu, potem przez dzieje Izraelitów, przez proroków i ostatecznie przez wcielenie Chrystusa, wcielenie Słowa. I święty Paweł myśli sobie, kim jest Chrystus? W jaki sposób wytłumaczyć, kim jest Chrystus, jak należy to rozumieć. I pomysł, na który wpadł, jest taki. Mówi, Chrystus jest nowym Adamem. Pierwszy człowiek, Adam, to ten, przez którego grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć. I w ten sposób śmierć przeszła na wszystkich ludzi, ponieważ wszyscy zgrzeszyli. Tak pisze święty Paweł. Przestępstwo jednego sprowadziło na wszystkich śmierć. Ale jeżeli tak było, to o ileż obficiej spłynęła na nich wszystkich łaska i dar Boży łaskawie udzielony przez jednego człowieka, Jezusa Chrystusa. Czyli pierwszy człowiek Adam, Chrystus, nowy Adam. Adam jest, można powiedzieć, takim typem, kimś, kto zapowiada Chrystusa, oczywiście typem, jak powiedzieliby Francuzi, à rebours, to znaczy na odwrót. To jest tak, że Adam zgrzeszył przez nieposłuszeństwo, a Chrystus przez posłuszeństwo dokonał zbawienia człowieka. I na tym polega właśnie to nowe stworzenie. Przyjrzyjmy się zatem pierwszemu Adamowi i drugiemu Adamowi i temu, co zrobił pierwszy Adam i temu, co zrobił nowy Adam, ten, który inicjuje nowe stworzenie. Kiedy mówimy o Adamie, to oczywiście mamy na myśli grzech pierworodny. Grzech pierworodny to jest historia opowiedziana na kartach Księgi Rodzaju na samym początku, zaraz po stworzeniu świata. I oczywiście nie będziemy tutaj wchodzić w takie rozważania, jak to pogodzić z teorią ewolucji i tak dalej. Potraktujmy opowieść o grzechu pierworodnym jako opowieść o nas teraz, dzisiaj. Nie o tym, co było kiedyś, tylko o tym, co jest teraz. A co jest teraz?
Opowiadanie o grzechu pierworodnym jest opowiadanie o tym, w jaki sposób grzech wszedł na świat i w jaki sposób ten grzech funkcjonuje w życiu ludzi. W raju zasadzone było drzewo, które było drzewem poznania dobra i zła i z którego owoców nie można było spożywać. Natomiast raj cały, o wiele większy ogród, był do dyspozycji człowieka. Ze wszystkich innych owoców można było spożywać, z tego nie. Dlaczego nie można było spożywać owoców z tego drzewa? Dlatego, że wtedy Adam i Ewa poznaliby dobro i zło i staliby się jak Bóg. Egzegeci biblijni, którzy komentują ten fragment, zwracają uwagę oczywiście na pewną terminologię i odmienny sposób myślenia od naszego. Terminologia, która mówi o poznaniu dobra i zła, nie mówi tylko o poznaniu w takim sensie, że dowiedzieliby się, jakie jest dobro i zło, czy doświadczyliby go w pewien sposób, ale chodzi o to, że to słowo poznanie oznacza także możliwość uzyskania władzy nad dobrem i zła. Więc proszę zobaczyć, jakie to są aspiracje. Człowiek przez ten gest pierwszy Adama, można powiedzieć, ujawnia swoją aspirację do tego, żeby stać się jak Bóg, to znaczy znać dobro i zło, decydować o dobru i złu. Co więcej, słowo dobro i zło oznacza nie ma tylko znaczenia moralnego, ale ma także znaczenie uniwersalne. Dobro i zło znaczy wszystko. To jest taki hebrajski sposób mówienia, że mówimy o skrajnościach po to, żeby zawrzeć całość pomiędzy nimi. Kiedy w Psalmie 113 czytamy, że chwalcie Pana od wschodu słońca do zachodu, to nie znaczy, że po zachodzie słońca już nie. Albo że na północy już nie i na południu już nie. To znaczy cały czas. Wszędzie, na całym świecie, przez całą dobę, tak można by powiedzieć. To jest pewna idea całości w tym zawarta. I poznanie dobra i zła znaczy poznanie wszystkiego, czyli wszechwiedza i możliwość decydowania o wszystkim, znaczy wszechmoc. To są aspiracje, które przekraczają nasz status stworzenia. Czyli człowiek tym zgrzeszył, że chciał stać się jak Bóg. I ktoś powie, no a co Panu Bogu to przeszkadzało, że człowiek stanie się jak Bóg? To nie przeszkadza Panu Bogu, to przeszkadza człowiekowi. Wiek XX, który niedawno się skończył, to był właśnie wiek, kiedy dwie wielkie ideologie, komunizm i faszyzm, aspirowały do tego, żeby zawładnąć człowiekiem w sposób niemal boski. To były ideologie totalitarne, które chciały panować nad człowiekiem. Były przeświadczeniem, że człowiek jest w stanie zapanować nad historią i wskazać taki cel, który będzie spełnieniem właśnie tych boskich aspiracji człowieka do wszechwiedzy, do poznania sensu dziejów i do właśnie wszechmocy, do panowania nad światem, panowania nad innymi ludźmi. I skończyło się to wielką tragedią, wielką tragedią i śmiercią wielu ludzi, cierpieniem wielu milionów wręcz ludzi. Więc to nie chodzi o to, że gdy człowiek zaprzecza swojemu statusowi stworzenia, to w jakiś sposób uszczupla prerogatywy Pana Boga. Człowiek niszczy samego siebie, ponieważ chce być tym, kim nie jest.
I ten pierwszy moment to jest oczywiście moment wolności, tylko ten moment wolności nie polegał na tym, że człowiek powiedział Bogu tak, tylko że człowiek powiedział Bogu nie. Wolność jest dana człowiekowi i ten pierwszy moment, moment w raju, to jest moment właśnie, kiedy człowiek miał się opowiedzieć, czy powiem Bogu tak i to będzie to właśnie wolny wybór Boga, czy powiem Bogu nie i to będzie odrzucenie Boga. Adam to był ten, który powiedział Panu Bogu nie. Adam i Ewa, czyli można powiedzieć cały rodzaj ludzki. I w tym geście oczywiście my też się odnajdujemy wtedy, kiedy mówimy Panu Bogu nie. Natomiast Chrystus jest tym, który posłuszny woli Ojca spełnia Jego wolę, przychodzi i ukazuje nowy sposób życia, to znaczy sposób taki, który jest życiem dla drugiego człowieka, życiem dla Boga, życiem dla Królestwa Bożego, gdzie miłość staje się prawem nowego stworzenia. I kiedy mówimy o nowym stworzeniu i nowym Adamie, to jest właśnie nowy Adam, to jest ten, który mówi Bogu tak i ci, którzy żyją według tego, co przynosi Chrystus, czyli żyją jako to właśnie ci, którzy żyją w odnowionym stworzeniu, odnowionym Królestwie Bożym. To są ci, którzy mówią Bogu tak, przynajmniej starają się, dążą do tego. I to nie o to chodzi, że przed przyjściem Chrystusa wszyscy byli tym starym stworzeniem, a dopiero teraz są nowym. Chrystus działa i w czasie przed, bo i tam byli ludzie sprawiedliwi, którzy mówili Bogu tak, i we wszystkich obszarach świata. To mówienie Bogu tak jest dostępne wszędzie, więc Chrystus jest tym nowym Adamem, który mówi o nowym stworzeniu. Ewangelia natomiast mówi nam też ważną rzecz, która trochę koresponduje z tym, co pisze święty Paweł. Chrystus mówi do uczniów: nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, ale duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. A więc to jest właśnie największa strata. Wtedy, kiedy mówimy Bogu nie, możemy zatracić swoje życie, a kiedy mówimy Bogu tak, możemy to życie zyskać.